Nawet podczas głosowań politycy nie rozstają się z ekranem.
Podsumowałem ten dzień na Twitterze, co uruchomiło całą serię, no oczywiście wylewanych pomyj na mnie.
Chodzi o ten wpis porównujący manifestujących przed pałacem do kibiców piłkarskich. Swoich sił w internecie próbowało już wielu. Teraz dołączy do nich także prezydent Bronisław Komorowski, który za kilka tygodni pojawi się na 4 portalach społecznościowych równocześnie.
Będzie tak zwane pytanie do prezydenta i to pytanie będzie stawiane przez samych internautów. Oni będą głosować, jakie problemy, jakie zagadnienia chcą poruszyć i na te pytania pan prezydent będzie odpowiadał.
Prezydent musi nadrobić zaległości, bo po wygraniu wyborów zawiesił swoją internetową aktywność.
Pokażemy tą stronę za chwilę.
Rzeczywistość nie znosi próżni, więc pojawiła się podróbka. Dzwoni premier, że ma dziś czat. Ho, ho! Też lubię stawać na czatach, ale osobiście wolę nagonkę na jelenia.
No być może teraz będzie oficjalny profil. Pytanie, czy będzie tak popularny jak właśnie ten udający prezydenta Komorowskiego.
To oczywiście zależy od jakości i od tego, czy nie pojawią się na nim błędy ortograficzne. Klaudiusz Slezak, Polsat News.